Trzy po trzy Emila Karewicza. Proszę Państwa, jest to książka nie tylko aktora, który opowiada o swojej karierze, ale również znajdziecie tam Państwo pewne jego wspomnienia z dzieciństwa, z Wilna, gdzie się urodził, skąd pochodzi. Są to niecieka- niezwykle ciekawe migawki, że tak powiem, z tego miasta. No a poza tym, to co najważniejsze, jego przebogata kariera aktorska. Oglądamy go, oglądamy go, bo to jest cała masa zdjęć, fotosów z różnych sztuk, w których występował. Oglądamy go w kilkudziesięciu, a w kilkuset różnych rolach, zarówno w teatrze, jak i w filmie. I wydaje mi się, że jest to niesłychanie cenna kronika już. Kronika niezwykle ciekawego człowieka, który no, dziś jest niesłychanie popularnym, znanym w naszym kraju. A zatem, proszę Państwa, bierzcie się za trzy po trzy Emila Karewicza. Polecam.